Rolnicy są źli po proteście i zapowiadają blokadę całego kraju. Donald Tusk i Michał Kołodziejczak o zamieszkach na proteście w Warszawie. Unia Europejska ma inne zdanie niż komisarz Wojciechowski w sprawie Zielonego Ładu. Koniec protestu rolników na granicy z Litwą. Nie milkną echa protestów w Warszawie. Największe europejskie gazety opisują, co wydarzyło się w Warszawie. Jak przekazuje Reuters, dziesiątki tysięcy rolników i ich zwolenników ostrzegło w środę, że zatrzymają Polskę po gwałtownych starciach z policją przed parlamentem w Warszawie. Protestujący zebrali się pod biurem premiera w stolicy Polski, paląc opony i rzucając petardami, żądając zaprzestania taniego importu i przepisów środowiskowych, które ich zdaniem szkodzą ich źródłom utrzymania. Następnie pomaszerowali w stronę parlamentu, gdzie świadek agencji Reuters widział, jak policja użyła wobec demonstrantów pałek, gazu pieprzowego, gazu łzawiącego i granatów ogłuszających, podczas gdy niektórzy protestujący rzucali w siły bezpieczeństwa kamieniami, brukiem i petardami. Tomasz Obszański, lider Związku Zawodowego Rolników i organizator protestów, powiedział agencji Reuters, że po zakończeniu demonstracji policja zaczęła uniemożliwiać protestującym wychodzenie. Wszystko było spokojnie i nagle znikąd pojawiła się policja. Rozległy się głośne huki, policja zaczęła używać gazu łzawiącego i po prostu prowokować ludzi do opuszczenia protestu, powiedział Obszański, lider rolniczej Solidarności. Obszański powiedział, że rolnicy opuszczali Warszawę z pustymi rękami po tym, jak ich prośba o spotkanie z premierem Donaldem Tuskiem została odrzucona. Po tym, co się dzisiaj wydarzyło, będzie blokada całego kraju. Polska się zatrzyma, bo polski rolnik nie pozwoli, żeby się tak traktowano pałką, powiedział Obszański. Tusk zaprosił w sobotę na rozmowy liderów rolników. Obszański oszacował, że liczba protestujących sięga kilkudziesięciu tysięcy, podczas gdy władze warszawskie podały, że było ich około 30 tysięcy. Rolników, którzy dotrzymali obietnicy powrotu do Warszawy po tym, jak tydzień wcześniej tysiące ich przemaszerowało przez miasto, wsparł największy w Polsce Związek Zawodowy Solidarność, a także myśliwi i pracownicy leśni. Wcześniej niektórzy protestujący spalili trumnę z napisem „Rolnik, żył 20 lat, zabity przez Zielony Ład”, na ulicy przed gabinetem Tuska, dmuchając w rogi i trzymając w górze polskie flagi przed marszem na parlament. Materiał telewizyjny pokazał, jak na obrzeżach Warszawy zatrzymywano ciągniki, a rolnicy blokowali drogi w innych częściach kraju. Według zagranicznej gazety Tusk stoi przed trudnym zadaniem znalezienia równowagi, starając się rozwiać obawy rolników, jednocześnie utrzymując zdecydowane poparcie dla Kijowa w roku, w którym stoją przed nim zarówno wybory lokalne, jak i europejskie, przekazuje gazeta.
Powiedział, że zakłócenia na rynku wynikają nie tylko z importu z Ukrainy, ale także z Rosji i jej sojuszniczej Białorusi, a w poniedziałek poinformował, że Polska planuje zwrócić się do Unii o zakaz importu rosyjskich i białoruskich produktów rolnych. Premier został zapytany o zamieszki podczas strajku i użycie siły przez policję.
Chciałem dopytać się o tą nieodpowiedzialność. Dlaczego polska policja, służba podległa MSWiA, rzucała w protestujących rolników kamieniami, tudzież kostką brukową? Jest wiele nagrań w sieci, które pojawiają się, jak również fakt, że wśród tych prowokatorów, wśród tych chuliganów były osoby, które następnie spacerowały obok samochodów policji, obok operacyjnych wozów, tak zwani tajniacy policyjni.
Jeśli ma pan jakiekolwiek informacje, ja ich nie mam i uważam, że to, co pan mówi, jest nieprawdą. Ale jeśli ma pan informacje o celowych, zorganizowanych prowokacjach, proszę natychmiast się udać na policję i na prokuraturę i zgłosić ten fakt, ponieważ w tej chwili publicznie mówi pan o popełnianych przestępstwach. Jeśli pan był tego świadkiem, proszę
Oczywiście jest wiele nagrań w sieci, które pokazują policjanta rzucającego kamieniem, kostką.
niezwłocznie zgłosić się, proszę niezwłocznie zwrócić się do prokuratury z tymi nagraniami i z całą pewnością będzie przeprowadzone dochodzenie. Szczegółowe informacje, jakimi dysponuję, też znam te nagrania, o których pan mówi. Widziałem choćby dzisiaj w sieci kilkadziesiąt różnych zdjęć sprzed 20 lat, sprzed 5 lat, które miałyby świadczyć o brutalności policji. I zgadzam się, mamy do czynienia z wieloma prowokacjami, ale zupełnie nie ta strona odpowiada za te prowokacje. I każdy, kto rzeczywiście pozwolił sobie na prowokację albo na dezinformację, będzie w ten czy inny sposób za to odpowiadał. Ale na pewno nie jest to policja. To jeśli chce pan znać moją opinię na podstawie wiedzy, policja zachowywała się niezwykle powściągliwie i została zaatakowana przez niektórych z protestujących kostką brukową. Dysponujemy przecież, wszyscy to widzieli, także odpowiednimi materiałami, które będą na pewno pomocne w dochodzeniu także do odpowiedzialności tych ludzi.
Sytuacja podczas protestu na miejscu wyglądała bardzo niepokojąco, a takie nagranie zostało opublikowane w sieci.
Tutaj lecą też jakieś ciężkie przedmioty na policjantów. Grzegorz Płaczek próbuje tam prawdopodobnie czegoś się dowiedzieć, może jest jakaś interwencja. Pokazuje coś jakby o zatrzymaniu kogoś.
Wygląda na to, że facet, który tam stał wcześniej na czele, tutaj jakby próbując stanąć między policją a protestującymi, nie wiem, kto to jest, jest odprowadzany. Nie wiem, czy coś mu się stało w nogę. Tam kogoś pałują tak dosyć poważnie z tego, co widzę. Więc trochę mało jest mediów, jakby to miała być taka ściśle prowokacja, no bo w takich miejscach to zawsze oni już są. Nie będę teraz prosił o komentarz, bo tu widzę, że są ludzie usuwani w taki dosyć sposób. Kurde, idzie, słuchajcie, na dwie strony teraz policja się podzieliła. Nie wiem w ogóle, w jakim celu oni to robią, czy chronią tyły tamtych, ale ewidentnie naszykowani są tutaj wszyscy na jakieś większe dymy. I to mnie naprawdę niepokoi, co rząd chce, czyżby zyskać takimi działaniami w tej chwili.
Podczas protestu głos w Sejmie zabrał Ryszard Wilk.
Rolnicy, myśliwi, hodowcy, przetwórcy, wszyscy teraz w liczbie kilkuset tysięcy osób są dokładnie przed tym budynkiem Sejmu. Jedną z rzeczy, które oni podnoszą, jest bardzo słuszna, to jest zakaz niekontrolowanego importu z terytorium Ukrainy. Mamy twarde dane, które mówią jasno, że import kukurydzy wzrósł o 30 tysięcy procent. Import pszenicy wzrósł o 17 tysięcy procent. Dlaczego rolnicy są zaniepokojeni? Po naszych interwencjach poselskich mamy twardy dowód, czyli pismo celników, a w zasadzie to przewodniczącego Związków Zawodowych Celników, który mówi wprost, że w ich opinii, czyli celników, granica nie jest szczelna. Nie ma się co dziwić rolnikom, że oni teraz w grupie kilkuset tysięcy osób strajkują, ponieważ jeżeli widzą taki dokument, to co najmniej mają wątpliwości. Więc popieramy ten postulat rolników, że w trybie natychmiastowym państwo polskie powinno przywrócić jakkolwiek kontrolę produktów rolno-spożywczych, które wjeżdżają z Ukrainy. Osobiście byliśmy na interwencjach poselskich, które były w Medyce i nie tylko w Medyce, i tam stwierdziliśmy, że nie ma żadnej kontroli na temat tego, jakie produkty do nas napływają. I to jest jeden z postulatów rolników, który my jako Konfederacja popieramy i celnicy sami powiedzieli, że granica jest nieszczelna.
Policja stołeczna poszukuje osób, które uczestniczyły w starciach z policją podczas środowego protestu rolników w Warszawie. Policja zatrzymała ponad 50 osób, w tym 26 w samą środę. Kilkanaście osób już usłyszało zarzuty, w tym zarzuty napaści na funkcjonariuszy, a niektórzy zostali skazani w trybie przyspieszonym. Niemniej jednak prace trwają nadal. Komenda Stołeczna Policji prowadzi dalsze dochodzenia w sprawie uszkodzenia mienia, użycia pirotechniki oraz ataków na funkcjonariuszy.
Zabezpieczono nagrania, które mogą pomóc w identyfikacji osób potencjalnie związanych z incydentami. Michał Kołodziejczak na antenie Telewizji Polskiej ostrzegł organizatorów protestu, że muszą wziąć na siebie odpowiedzialność za to, co się działo.
Będę tej sprawy pilnował i nie pozwolę, żeby o rolnikach, którzy mają dzisiaj problem, mówiono w negatywny sposób. Będę stał w obronie, będą różne grupy, które będą chciały wykorzystywać te protesty. Ja też o tym przestrzegam rolników, bo protesty wchodzą już w tak daleką fazę, kiedy Jarosław Kaczyński też wczoraj powiedział o tym, że kiedy Solidarność rolników indywidualnych i w ogóle Solidarność z Piotrem Dudą na czele włączyła się w te protesty, to one faktycznie stawiają opór rządowi.
Tu sugeruje pan, że wejście do gry Solidarności mogło spowodować, że ten protest przybrał taki obrót?
Wie pan, Solidarność organizowała wczoraj protest i Solidarność musi wziąć odpowiedzialność za to, co wczoraj się działo, do samego końca, do momentu, kiedy ostatni rolnik był na tym zgromadzeniu. Organizatorzy powinni wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje. I robienie protestów to nie jest zabawa, to nie jest tylko i wyłącznie komuś robienie na złość czy zapraszanie rolników do Warszawy. To jest także branie odpowiedzialności za to, co tam się dzieje.
Jeden z przedstawicieli z Solidarności Piotrków podsumował wydarzenia w Warszawie i opisał, co dokładnie się działo.
6 marca zgłoszone były dwa zgromadzenia. Jedno pod KPRM, gdzie mieli stanąć rolnicy. Drugie było zgłoszone pod Sejmem, gdzie stanęli myśliwi, też w połączeniu z leśnikami. Jak się okazało, leśnicy poszli pod KPRM, trochę się zgubili, to tak bywa jednak. Rozeznanie w lesie to nie jest zawsze rozeznanie w mieście. Co ciekawe, razem ze sobą pociągnęli część myśliwych. Jeżeli chodzi o rolników, rozmawiałem z nimi, oni mówią, że pod KPRM-em też było bardzo ładnie. To znaczy, było trochę krzyków, było trochę petard, ale wszystko kulturalnie. I tutaj mogą się trochę rozbiegać oczekiwania myśliwych i rolników albo zapatrywania co do poziomu spokojnego protestu. To znaczy, wydaje mi się, że myśliwi oceniają spokojny protest jako trochę spokojniejszy niż rolnicy, oceniając swój spokojny protest. Faktem natomiast jest, że pod KPRM-em była seria wystąpień. Liderzy, przedstawiciele związków wyartykułowali ze sceny swoje oczekiwania i to, co ich boli, i też młodzi przedstawiciele lokalni protestu, niezrzeszeni w związkach, mieli swój czas i powiedzieli, co im leży na sercu i dlaczego tutaj się zebrali tak licznie.
Przekazał także, że nikt z polityków nie chciał wyjść do protestujących.
Prawdą też jest, że kiedy poszli do KPRM-u zanieść swoje postulaty, Nie wyszedł do nich nikt z polityków, ani nawet z wyższych urzędników. Wyszły jakieś dwie zagubione panie, przyjęły papiery i po pół godzinie rolnicy wyszli na zewnątrz. I prawdą też jest, że nie było to miłe zagranie ze strony pana premiera. Wydaje się, że było to jakby wpisane w harmonogram zdarzeń zaplanowanych na ten dzień. To znaczy protest miał być burdą, rolnicy mieli być pokazani jako osoby, z którymi nie bardzo da się rozmawiać. Jedyne, jak można z nimi rozmawiać, to za pośrednictwem liderów. Oczywiście liderzy zostali wcześniej wyznaczeni, spontaniczni i część z nich to są ci, którzy już siedzą w ławach resortu. Niestety odniosło to efekt, rolnicy się wzburzyli, zaczęli rzucać petardami.
Wczoraj w odcinku poruszona była kwestia odstępstwa Unii od Zielonego Ładu, o którym mówił komisarz Janusz Wojciechowski. Jednak jak przekazuje korespondentka RMF FM, Komisja Europejska dystansuje się od wypowiedzi komisarza Janusza Wojciechowskiego. Twierdzi, że wypowiada się we własnym imieniu. Potwierdza, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu rozwiązania dla rolników, które wprowadzą pewną elastyczność i ograniczą biurokrację. Komisarz Wojciechowski wyszedł trochę przed szereg, chcąc jako pierwszy przedstawić dobre informacje, skomentował Michał Kołodziejczak, wiceminister rolnictwa i lider Agrounii. Wojciechowski zapowiedział w środę, że Zielony Ład trafi do kosza. Jednak Komisja Europejska odcięła się od jego słów. Uważam, że zmiany będą duże. Komisarz Wojciechowski wyszedł trochę przed szereg, jako pierwszy chciał przedstawić dobre informacje, ale wiadomo, że każdy chciałby przedstawić dobre informacje, powiedział Kołodziejczak w Radiu Z, pytany o wycofanie się Komisji Europejskiej z Zielonego Ładu w dotychczasowym kształcie. Zapowiedział, że w nowej propozycji Komisji mają być duże ustępstwa, udogodnienia i wyłączone kary. Premier Donald Tusk przed wylotem do Rumunii stwierdził, że w sobotę na spotkaniu z rolnikami będzie miał coś poważnego do zakomunikowania. Aby było jasne, w sobotę nie umówiłem się na negocjacje z rolnikami, tylko na poinformowanie o rezultatach i szansach tych działań. Postulaty precz z Zielonym Ładem i zablokować Ukrainę są dla mnie nie do zaakceptowania, podkreślił Tusk. Wiceminister Kołodziejczak zauważył, że istnieje potrzeba zmian, a nie całkowitej rezygnacji z Zielonego Ładu. Podkreślił, że Zielony Ład będzie poddany renegocjacji, szczególnie dotyczącej tych zapisów, które są najbardziej szkodliwe dla polskiego rolnictwa, produkcji żywności oraz europejskiego rolnictwa. Kołodziejczak zapewnił, że rozpoczęta w poprzedni czwartek rozmowa z rolnikami będzie kontynuowana. Dodatkowo zaznaczył, że poprzednia administracja nie angażowała się w dialog z ludźmi, a wszystko dopychała kolanem. Janusz Kowalski i politycy Prawa i Sprawiedliwości, nawołujący do zmiany rządu w momencie, gdy za granicą toczy się wojna, która zagraża nam, są odpowiedzialni za podżeganie do wojny domowej w Polsce, ocenił.
Pytany o możliwość renegocjacji Zielonego Ładu, wiceminister Kołodziejczak zaznaczył, że musimy zrozumieć, że ekologia na ludzką miarę to jest coś możliwego do osiągnięcia. Ekologia dostosowana do naszych możliwości finansowych jest realna. Nie możemy negować wszystkich zmian, które zostaną wprowadzone, mówiąc, że są one złe. W Zielonym Ładzie są dobre aspekty, nie można go całkowicie odrzucić. Będziemy renegocjować Zielony Ład w kontekście najbardziej skrajnych przepisów, które są szkodliwe dla polskiego rolnictwa, produkcji żywności i rolnictwa europejskiego, zapewnił. Podkreślił, że te przepisy muszą ulec zmianie, a w wielu przypadkach muszą zostać całkowicie wyeliminowane. Dyskusja na ten temat trwa w Komisji Europejskiej, szczególnie po zdecydowanym stanowisku Polski, dodał. W środę Komisja Europejska ogłosiła, że przedstawi nowe propozycje legislacyjne, które mają uwzględnić postulaty protestujących rolników nie tylko w Polsce. Oznacza to, że kształt Zielonego Ładu będzie przemyślany na nowo. Zapowiedziałem propozycję bardzo dużego zmniejszenia obciążeń dla rolników, oświadczył komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski, jednakże później służby prasowe Komisji Europejskiej odcinały się od słów Janusza Wojciechowskiego. Wojciechowski przekazał Polsat News, że Zielony Ład trafi do kosza. Rzecznik Komisji Europejskiej Olof Gill wyjaśnił, komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski wypowiadał się we własnym imieniu, co w żaden sposób nie odzwierciedla oficjalnego stanowiska komisji. Gill dodatkowo podkreślił, jesteśmy przekonani, że rolnictwo, polityka klimatyczna i ochrona świata przyrody mogą iść w parze. Potrzebujemy obu. Rzecznik poinformował również, że Komisja Europejska wkrótce przedstawi szereg wniosków mających na celu rozwiązanie obecnych wyzwań stojących przed rolnikami w Unii Europejskiej. Działania wdrożone już przez Komisję w tym roku, a także te, które zostaną zaproponowane wkrótce, nie osłabiają ambicji wspólnej polityki rolnej w zakresie klimatu i ochrony środowiska. Ich celem jest raczej wprowadzenie dodatkowego stopnia elastyczności dla rolników i organów krajowych poprzez ograniczenie biurokracji i umożliwienie rolnikom skupienia się na ich podstawowej pracy. Ta praca obejmuje większy wkład w realizację celów Unii w zakresie klimatu i środowiska za pośrednictwem krajowych planów strategicznych, powiedział Gill. Polska policja zakończyła protest rolników rozpoczęty w miniony piątek na granicy z Litwą, poinformował przedstawiciel Państwowej Straży Granicznej. Otrzymaliśmy wiadomość, że tamta akcja się zakończyła, powiedział Giedrius Misutis. Według organizatorów protestu akcja miała trwać tydzień. Giedrius Misutis zauważył, że podczas trwania akcji przez niemal tydzień nie było żadnych problemów na granicy litewskiej. Nie było żadnych incydentów, które mogłyby spowodować kolejki lub jakiekolwiek inne problemy wymagające interwencji urzędników itd.
Nie było żadnych utrudnień związanych ze strajkiem rolników, blokadą, która nawet nie przypominała blokady. Dosłownie mówiąc, nie było żadnych utrudnień na naszym terytorium, powiedział. Wszystko, można powiedzieć, przebiegło gładko, dodał. Kanclerz rządu Giedrė Balcytytė stwierdziła, że policja, Straż Graniczna, celnicy i inne służby aktywnie współpracowały z polskimi kolegami, aby uniknąć tworzenia się kolejek na granicy. Jeśli jednak dochodziło do kolejek, jak to miało miejsce w poniedziałek wieczorem z powodu zepsutej ciężarówki, były one jak najlepiej zarządzane. Według relacji Misutisa, informacja o zepsutej ciężarówce znajdującej się 8 km od granicy w Polsce dotarła we wtorek około godziny 20. Około 22 została już usunięta z drogi, a ruch odbywał się normalnie. Samochody poruszały się być może z nieco mniejszą prędkością, ale kilkugodzinne chodzenie w jadącym konwoju nie utrudniało jazdy. Polska szybko ją usunęła z drogi, powiedział Misutis. Według Balcytytė Ministerstwo Rolnictwa i sam minister osobiście zadbali o to, aby odpowiedzieć na wszystkie pytania polskich rolników i obalić mity o karuzelowym szlaku zbożowym do i z Litwy. Władze litewskie będą nadal aktywnie współpracować ze swoimi kolegami z Polski i przedstawicielami rolników, aby zapewnić prawidłowe rozliczanie produkcji rolnej w tranzycie, oświadczyła Balcytytė. Na prośbę polskich rolników w ubiegły piątek na dawnym przejściu granicznym Kalwaria funkcjonariusze rozpoczęli sprawdzanie, jakie ciężarówki przewożą z Litwy do Polski. Obawiano się, że część ukraińskiego zboża z Litwy ponownie wróci do Polski. Codziennie tą drogą przejeżdża około 6 tysięcy osób, w tym traktory. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o zapowiedzianym przez rolników paraliżu całego kraju. Czy rolnicy słusznie blokują drogi, domagając się od rządu reakcji w ich sprawie? Kanał Rolnictwo, bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na największych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.